Czy tak jak ja miałeś wrażenie, że zajęcia w szkole to trochę za mało, żeby być naprawdę dobrym z przedmiotu, na którym ci zależy? A może szukałeś takich przygotowań, by nauka nie była męczarnią, tylko przyjemnością i żeby bez problemu zdać maturę? Ja taki kurs znalazłem i teraz opowiem ci, jak to działa. Z indeksem w kieszeni możesz się uczyć tak, jak lubisz, niezależnie od tego, jakich przygotowań poszukujesz. Do wyboru masz
Grupę stacjonarną w naszym lokalu w Warszawie, zajęcia webinarowe na żywo, w których możesz wziąć udział wygodnie z domu i indywidualny e-learning na nowoczesnej platformie edukacyjnej z pomagającym Ci podczas nauki mentorem. Innymi słowy, uczysz się tam, gdzie chcesz i jak chcesz.
A wiesz, co jest w tym wszystkim najlepsze? Że to zwyczajnie działa i liczby mówią same za siebie. Kursanci Indeks w Kieszeni nie tylko zdają matury z bardzo wysokimi wynikami, ale również osiągają wielkie sukcesy w olimpiadach. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego właśnie kursy Indeksu w Kieszeni są tak skuteczne. To proste.
Masz gotowy plan nauki i wiesz, co masz robić. Dostajesz materiały, nagrania wideo, powtórki, testy, masę próbnych arkuszy, a do tego stałe wsparcie i kontakt z mentorem. To praktycznie gwarancja sukcesu.
Indeks w Kieszeni pomógł już tysiącom kursantów i kursantek. Może pomóc także Tobie. Z naszym wsparciem pomożemy Ci się dostać do swojego wymarzonego liceum czy na swój wymarzony kierunek. Niezależnie od tego, na jakiej uczelni chcesz studiować. Pomożemy Ci się dostać na przykład tu. Albo tu, albo tu, albo tu. Albo chcesz zdać maturę i zaliczyć przedmioty podstawowe? Jak najbardziej też Ci pomożemy. Z indeksem w kieszeni wiem, że mogę dostać się tam, gdzie chcę. I Ty też możesz.